Kochani, dzisiaj młodzi planują Sylwestra już w listopadzie. Wynajmują sale, zamawiają catering, kupują kreacje za tysiące złotych. I pięknie, niech się bawią. Ale czy wy wiecie, jak to wyglądało u nas w PRL-u? Wtedy nikt nie pytał, w jakim klubie się bawisz, tylko u kogo jest prywatka? Bo Sylwester w PRL-u, moje dzieci, to była sztuka robienia czegoś z niczego. To był czas, kiedy na półkach stał tylko ocet, a my i tak potrafiliśmy wyczarować stół, który uginał się od pyszności. Usiądźcie, opowiem wam, jak wyglądała ta jedyna noc w roku, kiedy szarość za oknem znikała pod błyskiem brokatu i strzelającego korka od Sowieckoje Igristoje. Zacznijmy od tego, że przygotowania do Sylwestra nie zaczynały się w kuchni. One zaczynały się w kolejkach. To nie była wycieczka do supermarketu z listą zakupów. To była strategia wojskowa. Żeby na stole wylądowała szynka, trzeba było mieć chody u kierowniczki sklepu mięsnego albo odstać swoje. Czasem stało się 4-5 godzin na mrozie, tupiąc nogami z zimna, tylko po to, żeby zdobyć kawałek baleronu czy sera żółtego. I nikt nie narzekał, że nie ma wyboru. Jak rzucili cokolwiek, brało się wszystko. A pamiętacie pomarańcze? Kubańskie, często kwaśne, z grubą skórą. Ale jak udało się je zdobyć przed Nowym Rokiem, to w domu pachniało jak w raju. Skórek się nie wyrzucało. Suszyłyśmy je na kaloryferach, żeby zapach został z nami na dłużej, albo dodawało się do ciasta. Majonez. O, to był dopiero skarb. Bez majonezu nie ma Sylwestra, prawda? Każdy słoik był na wagę złota. Jak się go wreszcie zdobyło, to człowiek czuł taką satysfakcję, jakby wygrał na loterii. Bo w PRL-u, moje dzieci, jedzenie smakowało lepiej nie dlatego, że było wykwintne. Smakowało lepiej, bo było zdobyte. No dobrze, skoro już wszystko wystaliśmy w kolejkach, to co lądowało na stole? Królowa była tylko jedna, sałatka jarzynowa. Robiło się ją w miednicy. Tak, w miednicy do prania, oczywiście czystej, bo w miskach by się nie zmieściła. Cała rodzina kroiła warzywa w idealną kosteczkę. To był taki rytuał. Marchewka, pietruszka, ogórek kiszony, jajko. I ten majonez. Obok sałatki, obowiązkowo. Zimne nóżki, czyli galareta. Dygotała na talerzu jak osika. Musiała być klarowna, a do niej ocet spirytusowy. Setka wódeczki i kęs galarety podlanej octem. Tak panowie zaczynali wieczór. Był też bigos, ale nie taki zrobiony w godzinę. Bigos musiał dochodzić przez 3 dni. Był ciemny, gęsty, z suszonymi grzybami i śliwką. Cała klatka schodowa pachniała kapustą. To był zapach, który mówił sąsiadom: Tutaj będzie impreza. No i hit nowoczesności, czyli koreczki. To była nasza wizytówka zachodniego stylu. Kawałek żółtego sera, kawałek kiełbasy zwyczajnej, kawałek kiszonego ogórka, czasem marynowana pieczarka. Wszystko wbite na wykałaczkę. A w co wbijałyśmy te wykałaczki? W połówkę kapusty owiniętą folią aluminiową albo w bochenek chleba. Wyglądało to jak jeż i znikało ze stołu szybciej, niż się pojawiło. Jedzenie było proste, tłuste i swojskie. Miało dawać siłę, bo tańczyło się do upadłego. A gdzie te tańce się odbywały? Najczęściej były to oczywiście prywatki w blokach z wielkiej płyty. Mieszkania były ciasne, więc żeby zrobić parkiet, wynosiło się fotele do sypialni albo na balkon, a stół przesuwało pod ścianę. Dywan zwijało się w rulon i chowało za szafę. Tańczyło się w skarpetkach, żeby sąsiadom z dołu żyrandol nie spadł na głowę, chociaż w Sylwestra sąsiedzi zazwyczaj bawili się razem z nami. Drzwi na klatce były otwarte, krążyło się między piętrami z talerzykiem sałatki w ręku. Ale kochani, był też inny rodzaj Sylwestra. Taki, o którym dzisiejsza młodzież może nie wiedzieć. Dla nas, wtedy dwudziestolatków, studentów, ludzi z oazy czy duszpasterstw akademickich, miejscem zabawy były salki przy parafii. Nie myślcie sobie, że tam było smutno. O nie, to były niesamowite imprezy, często bez alkoholu. Tak, bawiliśmy się do rana przy samej herbacie, kompocie i cieście drożdżowym, które upiekły dziewczyny. W tych salkach, często w piwnicach kościoła, było coś magicznego. Ktoś przynosił gitarę, ktoś akordeon. Śpiewało się piosenki turystyczne, Czerwone gitary, piosenki Kaczmarskiego, ale też zagraniczne hity, które ktoś nagrał z Radia Luksemburg. Tam czuliśmy się wolni. Tam można było pogadać szczerze, bez strachu, że ktoś doniesie. O północy często szło się na mszę albo po prostu na chwilę modlitwy w ciszy, by podziękować za ten rok, a potem wracaliśmy do salki i szaleliśmy do białego rana. Pamiętam chłopaka, który na takim sylwestrze w salce katechetycznej poznał swoją żonę, dzieląc się z nią kawałkiem makowca. To była zabawa oparta na byciu razem, a nie na tym, kto ma droższy garnitur. A skoro o garniturach mowa, jak myśmy wyglądali. Dziewczyny to były prawdziwe czarodziejki. W sklepach wiało pustką, więc szyłyśmy. Sukienki z zasłon, bluzki przerabiane ze starych sukien mamy. Każda chciała błyszczeć. Włosy?
Cały dzień chodziło się w wałkach, żeby wieczorem była burza loków. Lakieru do włosów brakowało, więc co robiłyśmy? Rozpuszczałyśmy cukier w wodzie. Tak, woda z cukrem. Kleiło się to niemiłosiernie, pszczoły by do nas leciały, ale fryzura była nie do zdarcia. Nawet podczas najbardziej szalonego rock'n'rolla włos nie drgnął. I tak, w oparach bigosu i wody brzozowej panów czekaliśmy na północ. Telewizor, wielki, lampowy rubin, był włączony, żeby posłuchać życzeń spikera. Gdy zegar wybijał 12, strzelał korek od Sowieckoje Igristoje. To wino było ciepłe, potwornie słodkie i lepkie, ale piło się je jak nektar bogów, z kryształowych kieliszków, które wyciągało się z witryny raz w roku. Wychodziliśmy na balkony albo przed blok. Nie było tylu fajerwerków, co teraz. Czasem ktoś odpalił racę, czasem strzelało się z korkowców, ale najważniejsze były życzenia. Ludzie rzucali się sobie w ramiona, znajomi i nieznajomi. Żeby było lepiej, żeby znieśli kartki zdrowia i normalności. W tych życzeniach, kochani, było tyle nadziei. Wtedy naprawdę wierzyliśmy, że ten nowy rok przyniesie nam lepszy świat. Powroty do domu nad ranem, w pustych autobusach ogórkach albo na piechotę przez zaspy, to też była przygoda. Ale o tym opowiem wam innym razem. Tęsknię czasem za tą prostotą, za tym, że nieważne było gdzie, tylko z kim. Jeśli chcecie, żeby ten klimat wrócił do waszych domów, zajrzyjcie do mojego e-booka. Zebrałam tam przepisy, o które ciągle pytacie. Marzy wam się idealna wuzetka albo domowy blok czekoladowy. A może chcecie, żeby ciasto zebra zawsze wychodziło równe? Wszystko tam opisałam. Są też przepisy na rozgrzanie. Gęsty gulasz po staropolsku czy domowa ogórkowa. To ponad 100 stron wspomnień i receptur. Taki wirtualny, babciny zeszyt, który możecie mieć zawsze w telefonie. Link do e-booka znajdziecie w opisie filmu i w pierwszym komentarzu. Będzie mi bardzo miło, jeśli do niego zajrzycie. To dla mnie ogromne wsparcie. Bawcie się pięknie, kochani, i pamiętajcie, nieważne czy na balu, czy w domu. Ważne, żeby z ludźmi, których kochacie. Do siego roku.